Dzisiaj jesteśmy w ścisłym centrum Częstochowy. Przed nami wyjątkowa kamienica na sprzedaż, zlokalizowana na rogu Placu Daszyńskiego oraz ulicy Berka Joselewicza. Budynek po generalnym remoncie, w którym znajdują się lokale usługowe, jak i lokale mieszkalne. Zapraszam. Aktualnie jesteśmy w pierwszej części kamienicy. Wnętrze, jak widać, jest wykończone w wysokim standardzie. W budynku znajduje się winda, która prowadzi przez wszystkie kondygnacje łącznie z piwnicą. Na pierwszym i drugim piętrze znajdują się lokale usługowe, na trzecim piętrze nad nami są lokale mieszkalne. Aktualnie wszystko jest wynajęte. Drugie wejście do kamienicy znajduje się od ulicy Berka Joselewicza. Brama wjazdowa prowadzi na niewielki dziedziniec, w którym znajdują się wejścia na, do drugiej i trzeciej części kamienicy. Łączna powierzchnia budynku wynosi tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych. W dwa tysiące dziesiątym roku kamienica przeszła gruntowny remont, który obejmował między innymi wymianę dachu i stropów, doprowadzenie centralnego ogrzewania z sieci miasta oraz remont elewacji. Druga i trzecia część kamienicy jest w stanie surowym zamkniętym do własnej aranżacji.